Cześć, witam Was Syrion w kolejnym materiale. Tym razem będzie to taka delikatna reklama. Ja już o tym mówiłem. Nie cierpię komukolwiek robić reklamy, nie lubię kogokolwiek reklamować, polecać, no bo uważam, że jak nic z tego nie mam, to po co mam to robić. Ale dla Sarnaka zrobię wyjątek. Kupiłem u niego takie wysokie braplasty, jakie możecie właśnie zauważyć. Powiem Wam, że miał dosyć dobrą ofertę na nie, nie były drogie, a bardzo rzadko je ma i bardzo ciężko je dostać. Dodatkowo dokupiłem sobie małego podziemiaka Ebepopus murinus L2. To od razu wspomnę, bo oglądają mnie młodzi widzowie, więc to nie jest ptasznik dla początkujących. Inna nazwa tego gatunku to Skeleton Tarantula. Na YouTubie dosyć dużo filmików z nim jest, bo ptasznik ma taką ciekawą urodę, ciekawie wygląda. No tutaj tego nie zauważycie jeszcze, no bo to L2 raptem maluch. Nie był drogi, więc sobie dorzuciłem do tych pojemników. Skoro już byłem u Sarnaka, to postanowiłem wziąć. Dlaczego polecam Sarnaka? Robiłem u niego zakupy nie raz, nie dwa, nie trzy i na pewno będę robił jeszcze je ponownie. A naprawdę sprzedawca bardzo w porządku, w Warszawie mieszka. Rozmawiałem z nim, mówił, że planuje jeszcze terraria wyrabiać, więc ofertę sobie poszerzy. Jeżeli chodzi o odbiór osobisty, zawsze z Sarnakiem można pogadać, pooglądać jego kolekcję, a uwierzcie mi, jest co oglądać, ma pół mieszkania w ptasznikach, także dla takiego entuzjasty jak na przykład ja, to po prostu raj, pooglądać, popatrzeć, jak to wszystko wygląda, jak te ptaszniki się zachowują, a tym bardziej, że Sarnak ma dosyć dużo tych terrariów tak pięknie urządzonych, także raj po prostu. Nasze polskie zoo, czy jakiekolwiek, nie umywa się, przynajmniej jeżeli chodzi o temat ptaszników. Także ofertę Sarnaka znajdziecie w opisie do tego filmiku. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zapraszam do kolejnych materiałów. Cześć!